Szanowni Państwo, bardzo prosimy powoli zajmować miejsca. Za chwilkę pierwszy panel dyskusyjny podczas 34. Forum Ekonomicznego w Karpaczu, strefa SGH. Rozpoczynamy trzydniową intensywną strefę, prawie 30 wydarzeń. Już za 3 minuty rozpoczynamy pierwszy panel. Demografia przyszłości, jak przygotować gospodarkę na starzejące się społeczeństwo. Moderatorką panelu będzie pani Anita Abramowska-Kmon, kierownik Zakładu Demografii w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie. Za chwilkę będziemy rozpoczynać. Proszę jeszcze zająć miejsce, ja za chwilkę poproszę. Na razie plansza odliczająca czas, ale zapraszamy już wszystkie osoby z części chill out do części konferencyjnej. Pierwszy panel za 2 minuty. Tam jest wyświetlany timing, czyli punktualnie kończymy, tak? Bo potem już od razu wchodzi, czyli kończymy 14:45. Tak.
Kończymy, dokładnie.
Ale tam się wyświetla.
Będę wiedziała, gdzie ja siedzę. Żebym wiedziała.
Tutaj.
Dobrze, z tej strony.
I tu dwie osoby.
I będę miała mikrofon od pana, czy...
Ja tak. Raz jeszcze bardzo gorąco zapraszam wszystkie osoby, które są w części chill out, aby przemieściły się do części konferencyjnej. Za chwilkę rozpoczynamy pierwszy panel w strefie SGH podczas 34. Forum Ekonomicznego w Karpaczu. I już dosłownie za 30 kilka sekund pierwsze wydarzenie w naszej strefie podczas bardzo intensywnego trzydniowego maratonu paneli.
Szanowni Państwo, strefę SGH możemy uznać za otwartą podczas tegorocznego forum. Oddaję głos moderatorce panelu.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo. Chciałabym zaprosić do panelu panią profesor Krystynę Poznańską ze Szkoły Głównej Handlowej i panią profesor Gertrudę Uścińską ze Szkoły Głównej Mikołaja Kopernika. Zapraszam. Temat naszego panelu to demografia przyszłości, jak przygotować się na to, co nas czeka, jakie wyzwania stoją przed społeczeństwem, przed rządami, przed jednostkami. Proces starzenia się ludności jest przedstawiany w dużej mierze negatywnie, jako tragedia, jako dramat, który nas czeka. Jestem zwolenniczką myśli, że proces starzenia się ludności jest efektem naszego sukcesu cywilizacyjnego, bo żyjemy dłużej. Zawsze chcieliśmy żyć dłużej jako ludzie, najlepiej być nieśmiertelni. Chcieliśmy być bogaci. Na razie żyjemy dłużej. I to jest rzecz pozytywna. Dlatego pozytywna, ale może mieć negatywne konsekwencje, o ile się nie przygotujemy. I celem naszego panelu jest przedstawienie punktu widzenia na to, co może być pozytywnego z punktu widzenia instytucji, możliwości rozwoju gospodarki i dla nas, ludzi. To pierwsze pytanie do pań profesor. W jaki sposób możemy pozytywnie kształtować rzeczywistość, to znaczy w jaki sposób, czy to starzenie się ludności jest wyzwaniem, czy jednak jakąś szansą dla nas, dla społeczeństwa? Pani profesor. Tak, tu są mikrofony. Nie wiem.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za zaproszenie. Ja myślę, że pewno spodziewałyśmy się z panią profesor, że będziemy mówić o raportach, o tych wszystkich konsekwencjach, zwłaszcza negatywnych, ale absolutnie aprobuję to pozytywne podejście. Myślę, że po prostu ono wymaga większej wiedzy niż negatywne określanie skutków tych po prostu procesów demograficznych. Po pierwsze, powinniśmy rozbroić tą rozpowszechnioną teorię, że to, ile nas będzie w najbliższej przyszłości w perspektywie kolejnych dziesięcioleci do 2050, 60 i 2100 roku jest dobrze zbadane, przeanalizowane i te odchylenia, jakie będą, nasi koledzy specjaliści świetnie to określają, ale jest trudniej na pewno ustalić te wszystkie pozytywne strony. Ja myślę, że to jest tak, Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, że skoro wiemy, że W 2050 roku z perspektywy gospodarki, pracodawców najbardziej atrakcyjni będą pracownicy w wieku 50, 55, a nawet 60 lat. To jest bardzo dużo czasu, żeby podjąć szereg działań o charakterze strategicznym i takim parametrycznym, żeby do tego się przygotowywać. Przygotowywać się we wszystkich wymiarach organizacyjnych, edukacyjnych, finansowych, ale także myślę, że z punktu widzenia absolutnie też wyzwań, kosztów, które powstaną po stronie systemów emerytalnych, systemów zabezpieczenia społecznego. Te koszty są ustalane, ponieważ mamy bardzo dobrych specjalistów, którzy przygotowują prognozy demograficzne, a więc także przewidywaną sytuację na rynku pracy. Jesteśmy w stanie ustalić, jaka wielkość będzie wtedy osób, które będą pobierały świadczenia emerytalne, jakie jest prawdopodobieństwo świadczeń związanych z niezdolnością do pracy. I trzeba jasno powiedzieć, że zarówno ta uczelnia, która nas gości dzisiaj, i inne szkoły, uniwersytety mają znakomitych specjalistów w tym zakresie, którzy oprócz tej diagnozy także przedstawiają te scenariusze pozytywne i o nich trzeba mówić i dyskutować. Jesteśmy też absolutnie w Unii Europejskiej. Musimy widzieć ten element transgraniczny. Musimy też widzieć ten element udziału w tym całym kapitale, udział także w rynku pracy obywateli państw trzecich i nie możemy też przejść bez nachylenia się nad kwestią, że rzeczywiście Europa się starzeje, że w 2026 roku osiągniemy około 459 milionów obywateli Unii i generalnie ten stan będzie się utrzymywał przez wiele lat. A skoro eksperci mówią, że będzie duży wzrost, zwłaszcza jeżeli chodzi o inne kontynenty, no to też trzeba brać to pod uwagę z punktu widzenia absorpcji rynku pracy, tworzenia funduszy publicznych, z których będą pokrywane też świadczenia. I myślę, że potrzebujemy tego wsparcia pozytywnego, patrząc na obywatela, patrząc na przedsiębiorcę, na państwo, na fakt, że państwo jest członkiem Unii Europejskiej i na ten aspekt globalny, że po prostu ludzie się przemieszczają głównie w celach ekonomicznych i również partycypują i w kosztach, i w tworzeniu kapitału na rynkach pracy takich państw, gdzie rzeczywiście społeczeństwo się starzeje, żyje dłużej.
Żyje i powinno żyć dłużej w zdrowiu, ale jest zapotrzebowanie wtedy na inne usługi, a również na daleko posuniętą elastyczność przedłużania ich aktywności ekonomicznej.
To idąc tym tropem, najpierw o naszym dłuższym życiu. Pani profesor, co możemy zrobić? Co na to instytucje, co mówią badania na temat długości życia?
Biorąc pod uwagę gospodarkę polską, możemy tak i dane oraz wyniki badań, które w tym zakresie są prowadzone, to możemy powiedzieć, że średnia długość życia, oczekiwana długość życia w naszych warunkach nie przedstawia się zbyt korzystnie. To jest około 65 lat, podczas gdy w krajach Unii Zachodnich, Unii Europejskiej to jest ponad 72 lata, w zależności od kraju. Dlatego jesteśmy w trochę w niekorzystnej pozycji. Ja sądzę, że szczególnie ten nacisk rozwoju instytucji związanych z ochroną zdrowia. Powinniśmy położyć tu właśnie nacisk, żeby dorównywać do standardów innych krajów, a więc chodzi zarówno o podstawową opiekę w zakresie ochrony zdrowia, ale też profilaktyczną, w szczególności zapewnienie właśnie opieki geriatrycznej dla osób będących w wieku senioralnym, jeżeli tego potrzebują, bo tak ja sądzę, że niestety badania wskazują, że w naszych warunkach jest to szczególnie negatywne zjawisko i powinniśmy się do tego przygotować. Biorąc pod uwagę na przykład moje doświadczenie w Niemczech, gdzie spędziłam trochę czasu, to mogę powiedzieć, że byłam zdziwiona na początku lat 90., jak ludzie, właśnie kobiety w wieku 80 lat, czy nawet więcej, aktywnie spędzają czas. Ponieważ to był mój pierwszy wyjazd taki dłuższy do Niemiec, więc postanowiłam jeździć na różne wycieczki. I się okazuje, że tam jest normalnym, że kobiety mają dużo czasu, a jednocześnie są zabezpieczone pod względem finansowym i mogą sobie pozwolić na atrakcyjne wycieczki, a to związane jest właśnie z dobrym stanem zdrowia. Więc sądzę, że właśnie te wyzwania związane z rozwojem różnego rodzaju instytucji w zakresie ochrony zdrowia to jest bardzo trudne wyzwanie. No i z tym wiążą się również inne wyzwania o charakterze finansowym, o których tu wspomniała pani profesor Uścińska. Ale sądzę, że możemy też wskazać pozytywne aspekty, tak jak tu pani profesor już wskazała. Ja do takich pozytywnych aspektów zaliczyłabym wyzwania związane z rozwojem edukacji. Musimy położyć nacisk na rozwój kompetencji które wiążą się z rozwojem cywilizacyjnym, czyli głównie kompetencji cyfrowych. Jak spojrzymy właśnie na młodzież, jak szybko się uczą tych kompetencji, więc moim zdaniem, biorąc pod uwagę te wyzwania w kolejnych latach, możemy łatwo pokonać, bo też ogólnie Polacy mają takie pozytywne nastawienie do swoich kompetencji, ale to kolejne związane z tym wyzwaniem, konieczność podjęcia działań promocyjnych, że te kompetencje są bardzo przydatne. Nie wszyscy właśnie muszą akurat to wykorzystywać, ale jeżeli chcemy być atrakcyjni w porównaniu do innych krajów europejskich, to powinniśmy na to zwrócić uwagę. W poprzednim raporcie właśnie badaliśmy, analizowaliśmy kompetencje cyfrowe i wykorzystanie w służbie zdrowia. Okazuje się, że wprawdzie wzrasta zakres takich czy to badań, czy innych działań, które służba zdrowia oferuje w zakresie ochrony zdrowia, ale te kompetencje cyfrowe nie są wystarczająco wykorzystane. Dlatego moim zdaniem właśnie te działania o charakterze edukacyjnym, w tym rozwój kompetencji cyfrowych, działania związane z podniesieniem jakości życia, rozwojem odpowiednich instytucji, to będzie wyzwanie w okresie najbliższych lat i powinniśmy, czyli instytucje o charakterze zarówno samorządowym, centralnym, powinny zwrócić na to zasadniczą uwagę. Dziękuję.
Okej, to czyli opowiadałyśmy sobie o osobach starszych, które potrzebują aktywności, różnego rodzaju aktywności społecznej, kulturalnej i ekonomicznej w sumie do przedłużania tego życia, żeby ta jakość życia też była lepsza. Chyba warto też tutaj zwrócić uwagę na to, że powinniśmy kreować czy propagować zdrowy styl życia wśród osób młodych, bo to, co robimy we wczesnych etapach życia, przekłada się na naszą starość, ta kumulacja pozytywnych doświadczeń. W związku z tym to się przekłada z drugiej strony na to dłuższe życie. I jest trend w krajach Unii Europejskiej, żeby powiązać wiek emerytalny z długością życia i na przykład w Danii wprowadzono takie rozwiązanie. Pani profesor, czy to jest dobre rozwiązanie?
No, tutaj jest poruszonych dzisiaj wiele wątków i ja myślę, że jak gdyby dyskutujemy wokół tej przyszłości tego świata na miarę seniorów i dzisiaj to my mamy świetną diagnozę tych problemów, o których mówiła pani profesor, a więc dostępności do usług zdrowotnych, opieki długoterminowej, ale też zwróciła uwagę na ten główny element dotyczący przygotowania już kolejnych pokoleń. Musimy patrzeć w przyszłość, a więc to jest system edukacji, to jest system uwzględnienia na pewno sztucznej inteligencji, nowoczesnych technologii, innego zarządzania i tak dalej.
Natomiast z perspektywy Polski i tak jak pani przewodnicząca zapytała, to pozostaje cały czas do dyskusji ten problem dalszego trwania w zdrowiu i w aktywności ekonomicznej. To jest podstawowe. Szanowni Państwo, od wielu lat, analizując dane statystyczne, czy to Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, czy innych instytucji, w Polsce mamy utrwalony model bardzo szybkiego przechodzenia na emeryturę w dość niskim wieku emerytalnym. Ja może przypomnę tutaj wielu obecnym, że wiek 60-65 lat został w Polsce ustalony ustawą w 1954 roku. Ja może przypomnę, że w 1952 roku w jednej z podstawowych konwencji o normach minimalnych w dziedzinie zabezpieczenia społecznego ustalono, że ten wiek powinien wynosić 65 lat dla kobiet i mężczyzn. A więc my myślę, że musimy się zmierzyć z takim stanem faktycznym, że 83-84% uprawnionych w tym wieku przechodzi natychmiast na emeryturę. I tutaj nie widzimy tej tendencji, która by zmierzała, że następuje wzrost przesunięcia tej emerytury, tej decyzji takiej, która rozbija bank, ustala uprawnienia emerytalne później. To wszystko wymaga bardzo takiego merytorycznego podejścia i to jest też ten model duński, gdzie o wieku emerytalnym, o tej możliwości przejścia decydują jednak eksperci w think tankach, którzy oceniają nie tylko średnią długość trwania życia, ale też dostęp do opieki zdrowotnej, dyspozycyjność pracodawców i szereg elementów. I oni proponują, że ten wiek można wydłużać, że należy go zostawić. I jest przecież z początku roku taka decyzja, że eksperci mówią, że faktycznie osoby, które mają dzisiaj w Danii 50 lat, mogłyby pracować do 70, a jednak ogłoszono, że ten wiek będzie dla nich wynosił 67 lat. Ja mówię o stanie faktycznym 2025, żeby była jasność, i mówię, na jakim poziomie rozwoju zarządzania kwestią właśnie wieku emerytalnego to się dzieje w większości państw Unii Europejskiej. Jest ogromna praca w tym, żeby te warunki przedłużania aktywności były, nawet jeżeli jest ten wiek na tym poziomie, o którym powiedziałam na początku wypowiedzi, to jest to prawo, tak? A to nie jest obowiązek. A więc muszą zadziałać inne elementy właśnie, które będą sprzyjały przesuwaniu tej granicy, zwłaszcza że, szanowni państwo, my musimy jasno powiedzieć, że mamy dwa reżimy w systemie emerytalnym.
Ten, który sankcjonował prawo do emerytury nabyte do 1 stycznia 1999 roku i ten, który jest od stycznia 1999, który jest bezpieczniej dla państwa sformułowany z punktu widzenia bezpieczeństwa emerytury, bo to jest system oparty na gromadzeniu kapitału i średniej długości trwania życia. A więc te dwa reżimy nadal będą funkcjonowały do 2039 roku, przesuwając się w stronę tego drugiego zdefiniowanej składki. Natomiast absolutnie ten drugi reżim, który jest bardziej odporny na wszystkie kryzysy, opiera się jednak na dłuższej aktywności, na opłacaniu wyższych składek i późniejszym przejściu na emeryturę. I w tym obszarze jest bardzo dużo do zrobienia.
Podsumowując, to chyba należy zachęcić nas wszystkich do dłuższej aktywności zawodowej, pokazać, jakie są korzyści, nie tylko finansowe, ale też zdrowotne, bo to się przekłada, dłuższa aktywność zawodowa przekłada się na lepszą jakość życia, mniejsze poczucie osamotnienia, no i w efekcie lepsze zdrowie, to pokazują badania. To tak trochę zmieniając temat, jeszcze wracając troszkę do tej srebrnej gospodarki, bo to jest taki dział, który może zagospodarować te usługi szeroko rozumiane, przeznaczone dla osób starszych, nie tylko w Polsce. To jest rosnąca gałąź gospodarki. Pani profesor, jak możemy na tą gospodarkę srebrną wpływać? Czy są szanse na rozwój w Polsce i w krajach Unii Europejskiej?
Ja sądzę, że są szanse, tylko przede wszystkim no, trzeba zmienić świadomość decydentów, że te działania związane z rozwojem srebrnej gospodarki, które mają na celu między innymi rozwój właśnie tych usług w zakresie ochrony zdrowia czy usług edukacyjnych, są bardzo korzystne dla społeczeństwa, dla poszczególnych jednostek i właśnie te działania związane z świadomością wśród pojedynczych obywateli, że to oni ponoszą całkowitą, może nie całkowitą odpowiedzialność, ale w dużym stopniu odpowiedzialność za swoje zdrowie i powinni w jak największym stopniu dbać o to zdrowie, korzystając z różnego rodzaju usług. Dopóki my nie zmienimy takiej świadomości wśród społeczeństwa, wśród osób, które właśnie korzystają z tych rozwiązań ustawowych, to niewiele zdziałamy. Ja sama nawet obserwując swoich znajomych, właśnie często No może to dotyczy bardziej zawodów takich typowo fizycznych, że oni mówią, że ja wystarczająco do 50 roku życia pracowałem i mnie to wystarcza. Więc, a rzeczywiście pod względem fizycznym są bardzo sprawni. Więc dlaczego nie musimy, czy moglibyśmy podjąć takie działania o charakterze świadomościowym, edukacyjnym i dopiero później właśnie promować tego rodzaju instytucje, a nawet jeżeli ktoś już podejmie działania związane z przejściem na emeryturę, to jednak tą aktywność też może podejmować, pracując na części etatu, także być cały czas, no, rozwijać swoje kompetencje, bo to jest szczególnie ważne. Różne badania pokazują, że jeżeli ktoś jest aktywny nawet po 70 roku życia, to jego długość życia jest znacznie większa niż wśród tych młodych, którzy przechodzą na emeryturę. Więc ja sądzę, że takie działania, szczególnie w naszych warunkach, byłyby przydatne po to, żeby zmienić świadomość i podjęcie samodzielnych działań związanych z podejmowaniem aktywności przez poszczególne jednostki.
To tak na koniec ostatnie pytanie. Starzejemy się jako populacja, znaczy dojrzewamy, <laughs> może bardziej tak do tego podejść. To co możemy zrobić, żeby przygotować się do tej starości demograficznej, a raczej dojrzałości, do dojrzałego społeczeństwa? Co zrobić, żeby była spójność społeczna, żeby to było społeczeństwo inkluzywne? Jakie rekomendacje? To już pytanie do obu pań.
Tak, no ja myślę, że to jest taki proces, że się starzejemy i demograficznie też wiemy, jaka liczba osób, bo tych, co się urodziły, urodzą w przyszłości i jaka będzie z punktu widzenia takiego matematycznego, no to powinny być to proces przemyślany, powinny być strategie, programy, które jeżeli przyjmiemy ten horyzont czasowy czy 2040, to jesteśmy w stanie bardzo jasno określić, co należy zrobić, żeby na przykład w systemie emerytalnym stopa zastąpienia była nie niższa niż dzisiaj, kiedy przejdziemy na nowy system emerytalny. Jesteśmy precyzyjnie, matematycznie w stanie określić, ile trzeba odprowadzać składek, przez jaki czas pracować i kiedy przejść na emeryturę. Przyjmiemy perspektywę 2050, także wiemy, jakie trzeba dokonać te procesy dotyczące dostosowania do zmieniającego się rynku pracy. To nie chodzi o kwestię wszystkich parametrów, ale to chodzi o strategię, programy, które w związku ze starzeniem się i zmniejszającą się liczbą osób aktywnych ekonomicznie, wzrastającą liczbą osób już nieaktywnie ekonomicznie należy podejmować. To są działania, które już na przykładzie wielu krajów są podejmowane i są dostępne te rozwiązania.
Jest dostępny sposób monitoringu, ewaluacji, plus uwzględnienie szczególności jakiegoś lex specialis dla danego państwa, plus uwzględnienie takich generalnych zasad wynikających z uczestniczenia w globalnym wymiarze gospodarczym i społecznym. To nie jest terra incognita, to nie jest ziemia nierozpoznana. Mamy bardzo dobry dorobek wśród licznych ekspertów w formie interdyscyplinarnej. Występujemy w think tankach na poziomie Komisji Europejskiej, w państwach członkowskich Unii, a więc dobrze by było, żeby działo się to także u nas. Dziękuję.
Pani profesor?
Ja bardzo krótko też zgadzam się z panią profesor, że potrzebnym jest stworzenie takich ram strategicznych dla przyszłej gospodarki, gdzie właśnie możemy wykorzystać już te doświadczenia innych krajów i wdrażać dobre praktyki, które sprawdziły się w Japonii czy w innych krajach, ale też powinniśmy na bieżąco monitorować różnego rodzaju rozwiązania, właśnie wskaźniki w zakresie ochrony zdrowia, systemów emerytalnych i na tej podstawie sformułować konkretne wnioski. Tylko to, co widzimy, że bardzo często w naszych warunkach raz podjęte może działania niekoniecznie one są kontynuowane. Właśnie te uwarunkowania o charakterze politycznym też bardzo dużo odgrywają rolę, że no właśnie zmienia się ekipa i wtedy proponuje się albo wydłużenie, albo zmniejszenie okresu takiego ustawowego przejścia na emeryturę. Więc ja sądzę, że to jest trochę niekorzystne zjawisko, ponieważ szczególnie w tych warunkach, kiedy widzimy, modele pokazują, że no, potrzebna jest odpowiednia stopa zastąpienia i rozwój rynku pracy, no to właśnie celowym jest kontynuowanie wcześniej przyjętych działań i wykorzystanie już istniejących modeli. Także nie można pominąć właśnie nie tylko uwarunkowań demograficznych, społecznych, ale również uwarunkowań o charakterze politycznym. No, sądzę, że w ramach forum są różnego rodzaju politycy i na pewno zdają sobie sprawę, ale od tego jesteśmy jako naukowcy, że powinniśmy podejmować badania w tym zakresie i później upowszechniać, tak aby no, decydenci, menedżerowie mieli odpowiednie solidne podstawy do podejmowania później strategicznych decyzji o charakterze długoterminowym.
Czyli podsumowując, powinniśmy wspierać polityków, żeby swoje decyzje opierali na dowodach naukowych, na ustaleniach naukowych, a nie na grze politycznej, która ma na celu tylko wybrane wybory, a nie dobro nasze wspólne w przyszłości.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy za panel inauguracyjny. A już za 5 minut, drodzy Państwo, w strefie SGH kolejne wydarzenie, kolejny panel Praca przyszłości. Czy czeka nas rewolucja? Moderatorem panelu będzie nieoceniony redaktor Piotr Maślak, który już za chwilkę będzie moderował kolejne wydarzenie. Także krótka 5-minutowa przerwa. Zachęcamy do odwiedzenia części konferencyjnej, przeniesienia się z części chill out do części konferencyjnej i dosłownie za niecałe 5 minut kolejne wydarzenie, kolejna dyskusja. Prosimy o zajmowanie miejsc.